Bonjour wszystkim, gdy czarny koń tych wyborów przysiadł się już oficjalnie do stolika i zaczął tam żłopać browara, taniego browara Mentzena, to w końcu duża część Polaków się obudziła, że piwerko Sławcia jest chrzczone, a raczej przyświecane świecami chanukowymi. No i zdali sobie sprawę, do jakiego stoliczka Sławek się przysiadł. Do stoliczka zawartości jak ten worek. Worek pełen kupy! Radio zdradzio nie po raz pierwszy tam bywał. O, zdjęcie radia uciekło. O, wróciło, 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 jest już. Ostrzegam, sceny w tym filmie są dla ludzi o mocnych nerwach. No i Grzesiek miał rację. Prawilny ten Sławcio i chce być jak kaczuszka czy tam kureczka i spaść w przepaść. Oby go przypadkiem ciężarówka nie przejechała po tym upadku. I się stało. Zawartość pupy się rozlała. Co będzie następne? Flagi kupione na AliExpress? Takie flagi? I kraj U walczący za naszą i waszą? O co ci, Sławek, chodzi? O to? Chyba prędzej kwiatek z tej pieluchy wyrośnie, niż ty zaczniesz myśleć.
A może Sławkowi chodzi o takie flagi? Takie flagi go interesują. Wszystkie, byle nie nasza. Choć ta jedna to nie jest flagą, tylko kawałkiem szmaty wielokolorowej. O takie pojazdy na ulicach Warszawy i w innych miastach też ci chodzi? Oraz o kolejne pożary fabryk i magazynów? Budźcie się, ludzie, bo takich rudych lisów jak Sławek to jest pełno.
Subuj i obserwuj, będzie się działo.